A ustanawiać swoje zasady. Jezus Chrystus staje dziś przed nami, tak jak stanął przed Piłatem i mówi do nas, że jest królem. Królem, który przyszedł na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Przyszedł na świat, aby uczyć nas tej prawdziwej miłości. Miłości, która wszystko pokonuje. I Jezus Chrystus dziś i każdego dnia zaprasza nas, abyśmy budowali Królestwo miłości tu na ziemi. On zaprasza nas do tego, abyśmy potem weszli do Jego Królestwa Niebieskiego i byli z Nim razem. Ale zawsze zależy to od nas, co wybierzemy. Czy zachowamy się tak jak Piłat i tłum, którzy krzyczeli na krzyż, ukrzyżuj go? Czy będziemy tak jak Weronika, która nie boi się tłumu, podchodzi do Jezusa i ociera twarz Jezusowi. Oddaje Mu przez to cześć i hołd. Uznaje Go jako swojego Króla. Jezus Chrystus obdarza nas wielkimi darami. Obdarza nas przede wszystkim swoją miłością i zaprasza do swojego Królestwa. Dlatego nie bójmy się Bożego prawa i Bożych wymagań. One wydają się trudne. One czasem wydają się niemożliwe do wykonania. Ale przecież Jezus Chrystus jest Królem, który przychodzi do nas, aby nam służyć, aby pomagać nam kroczyć drogą świętości, kroczyć drogą do Jego Królestwa. Jezus Chrystus jest Królem miłości. Dlatego oddajmy Mu dzisiaj cześć. Oddajmy Mu dzisiaj hołd. Ale pamiętajmy, Że szczególnie oddajemy Mu cześć i hołd przez nasze czyny, przez to, jak staramy się wyznawać swoją wiarę, jak staramy się wyznawać wiarę w tego, który jest naszym Królem i Zbawicielem. Amen.